Dzisiejszy filmik poświęcony jest lakierom z paznokci. Zaprezentuję lakiery i ocenię je oraz zmywacz, który uważam za najfajniejszy i o tym będzie praktycznie cały filmik. Lakierem, który bardzo polecam i uważam, że choć jest tani, to ma bardzo fajne kolory, fajny, no jest dość mały, sześć mililitrów. Jest to lakier Butterfly. Tutaj na przykład taki fioletowy. Jest to również y, kolor taki, nazwijmy to taki lekki pomarańcz, taki jaśniutki, taki bardziej taki właśnie, nie mam, nie wiem jaki to jest dokładnie kolor. Y, numerek czterysta czternaście. To są tutaj takie kolory. Y, tak, i może zaprezentuję, jak one wyglądają, kolor na kartce. Tak właśnie wygląda. To jest ten kolor, a to jest ten kolor. Jak widać, bardzo ładnie wyglądają. Następnymi lakierami to lakier firmy Safari. W ciemnym kolorze niebieski i w jasnym kolorze niebieskim. Zaprezentuję, bo jasny mam na paznokciach. Taki kolor, tak, no nie odpryskuje, jest ładny. I na kartce jak wygląda to. Też nie jest drogi, bo może osiemdziesiąt? Tak, coś takiego. Rozmazał mi się, za dużo wzięłam, więc zrobiłam tak. To jest ten kolor. Tutaj tam rozmazane. A ten to jest ten kolor. Trochę brzydko wychodzi, bo jest dość starym lakierem, ale ogółem bardzo ładne kolory. Można go kupić praktycznie w każdej drogerii, w pasmanteriach różnych. Następnym lakierem, który chciałabym Wam pokazać, są lakiery firmy I Knew Beauty Line. To są tutaj takie lakiery. Mam taki czarny, jasny róż, fiolecik i ciemny róż. Też nie są drogie, w okolicach dwóch złotych. Tak, w okolicach dwóch złotych. Tak wyglądają. Ciemny róż, nie, czarny róż, jasny i fiolecik. Najładniej chyba wyszedł fiolet.
Oraz róż jasny. Najładniej. Yy, najpierwszy z tego typu lakierów to jest ten. Ten, ten. I te dwa kupiłam równo. Yy, je też można yy, tutaj tak jeszcze raz przypomniemy. Lakiery Butterfly w okolicach dwóch złotych, nie więcej. Safari dwóch dwa osiemdziesiąt. I New Beauty Line. Tutaj te lakiery. Teraz przeprowadzę analizę, jakie lakiery są najlepsze. Moim zdaniem pierwsze miejsce ma lakier Butterfly, jak chodzi o te lakiery. Drugim miejscem okazał się Safari, kolor akurat ten. I I New Beauty Line, kolor fioletowy. To są te moje trzy. Trzy. Teraz przejdziemy do zmywacza, który uważam, że jest najlepszy z jakich mam. Jest to zmywacz do paznokci firmy Beauty. Jest, tej firmy są również maski do twarzy, różne maseczki, kremy, nie tylko. Jest to e, zmywacz do paznokci o ilości stu pięćdziesięciu mililitrów, sześć złotych w Biedronce. Jest w kolorze różowym, mamy również, jest jeszcze również kolor zielony. Ten akurat to jest z lanolią i gliceryną, nawilża i zmiększa skórkę wokół paznokcia. Nie zawiera acetonu. Tutaj tak wygląda. Jest najlepszy, ponieważ te tanie, takie w, w, w plastikowych pojemnikach, tych takich z różą, to moim zdaniem nie są dobre i te takie, takie szklane z tym taką nakrętką, to też moim zdaniem nie są dobre. Ten jest najfajniejszy, mam go już ten, mam też ten zielony, jak już mówiłam, a więc sześć złotych w Biedronce. No i uważam, że opłaca się go kupić, starczy na długo i jest bardzo fajny.